Tak więc witam w kolejnym odcinku z Pokémon Go. Dzisiaj przyjechałem do Szczecina, jak widać, i planuję tutaj spędzić, jak dla mnie, jutrzejszy Community Day, ale to nie jest jedyny powód, po który przyjechałem tutaj do Szczecina, ale to oczywiście ten główny, drugi powód będzie w późniejszym etapie odcinka, a teraz będę się przygotowywał na jutrzejszy dzień, bo oczywiście przyjechałem dzień wcześniej do Szczecina, żeby się tutaj zameldować w hotelu, żeby jutrzejszy cały Community Day 6-godzinny na Porygona jutro spędzić w Szczecinie, żeby tutaj no, nie przyjeżdżać na kilka ostatnich godzin, bo i tak czy jak nie miałbym później pociągu powrotnego, a no na sam koniec eventu się się nie opłaca przyjeżdżać, więc przyjechałem sobie na dwa noclegi. W poniedziałek wracam, oczywiście teraz jest 20 września, wypada w niedzielę i no cóż, dzisiaj 19 zupełnie jakieś zakupy na żeby coś na jakieś jedzenia na jutro, czasem też pójdę na poniedziałek i później jeszcze wieczorkiem sobie coś tam jeszcze pogram. A jeszcze przed tym przejdę do tego, co mi się dało jeszcze w międzyczasie od ostatniego odcinka mniej więcej połapać. Więc po drodze do hotelu przejrzę jeszcze z wami to, co mi się udało od ostatniego odcinka z Mega Ewolucji połapać shiny. Oczywiście przekroczyłem barierę 900 shiny już przed Community Dayem, tak jak myślałem po Community Dayu z Magikarpem, że dopiero na Community Dayu we wrześniu dopiero mi się uda wbić te 900 shiny, ale to mi się dało już wcześniej 905 sztuk, teraz są obecnie. I po tym odcinku, jak robiłem tę mega ewolucję w Bytomiu, tego samego dnia, że przejechałem się na Tarnowskie Góry, trafił się shiny Natu, Goczą zapany. Kilka dni później Roselia, oczywiście też Gochią. Taka większość już po tym, oprócz tych rajdów, tam kilka sztuk z rajdów shiny. Później był jakiś tam event z Lotadami, już nie pamiętam, czy było to dość dawno temu. Teraz żyję tym Community Dayem dzisiaj, dla mnie jutrzejszym. Też oczywiście Lileep, chyba już drugi, czyli tutaj jest trzeciego, no tego samego dnia Lileep, chyba już drugi zapany, następnego dnia no, kolejny Lotad, także też no, dla mnie to odpada. Jest dla mnie druga Tangela, także pierwszą będę mógł sobie kiedyś ewoluować, ale na razie nie ewoluuję, na razie z tym czekam. Shiny Heatran z rajdu, to już chyba nie wiem, który jest, ale mam chyba czwarty, może piąty, ale nie więcej niż 6 nie mam ich. Dostałem Pikachu z czapeczką Shiny z trade'a za Relikanta z eventu, który z rekompensaty za Liverpool, który miałem te Relikanty. Na Lucky Trade sobie załatwiłem Shiny tą trzecią formę Treecko, że już próbuję mieć na mega ewolucję. Też mam tego przygotowanego. Niedawno, w zeszły tydzień była Cresselia na rajdach, który mi się udało zdobyć, ale to już tutaj trzecia, jaką mam, ale wszystkie są poniżej 80%. I to jest 900 Pokémon, jaki złapałem. Tego oczywiście złapałem wyjątkowo ręcznie, 900 Pokémona. Jest to Onix, złapany na neście w parku w Tarnowskich Górach. Scyther w domu złapany oczywiście Gotchią na tym evencie, chyba był robaczy. Później, no, 15, już nie pytam, który to był dzień, ale też w tym tygodniu, kilka dni temu właśnie. Jechałem na rajd, po drodze gdzieś tam na skrzyżowaniu złapany Gotchią kolejny Shellder, to już jest ósmy. Udało mi się 2 dni temu Shiny PJ'a na Lucky Trade załatwić, ale to on nie ma 38%, tylko 12, 13, 14, ale tutaj te 38 mogę wyciąć, żeby zmyłki nie robić, bo weszła jego mega ewolucja na rajdy, także na razie mam tylko 70 mega energii do Pidgeota, także jeszcze muszę jeden rajd zrobić, żeby go mega ewoluować, żeby mieć szósty wpis w mega Pokédexie. Dostałem z trade'u wczoraj Shiny Staryu, no Lucky nie wyszło, ale dość wysokie CP, a skoro to już jest już strade'owane, no to sobie już tą Staryu w Starmie ewoluuje, żeby już mieć ten shiny wpis w swoim Pokédexie. Także jedna już shiny ewolucja jest. Jutro będę robił kolejne, oczywiście na poligony. CP szału nie ma, ale no jeszcze zobaczę, może kiedyś w przyszłości w razie to może bym wymaksował, ale będę potrzebował na jutro Stardust, to nie chcę spadać poniżej 10 milionów. No i to jest to właśnie ten ostatni. Chociaż nie, bo jeszcze ten Articuno, dzisiaj jeszcze. Dzisiaj 19 dostałem po pracy, po nocy zaproszenie na rajd w Norwegii, także wyjątkowy Articuno, pierwszy w tym tygodniu z Articuno, rajd na niego i od razu shiny na zaproszenie z Norwegii, także to jest dość fajny okaz z zagranicy. To był 905 Pokémon Shiny. Setki można przy okazji sprawdzić. Shiny, czy setkę Shadow Ekansa z balonu z Jessie.
Po drodze jak wracałem z Tarnowskich Gór, zrobiłem to ten balon setka nieczyszczona, także w wersji Shadow to zostawię. Ten Caterpie też nie wiem czy... A, na pewno Caterpie chyba jeszcze jest nowa, ale już nie pamiętam, to dawno nie robiłem odcinka, tak. A jeszcze chyba, że jeszcze może Lucky mam, czy jeszcze można Lucky zobaczyć. Nie Liki, tylko Luki. Jeszcze mam w międzyczasie, no, się traktowałem takimi pierdołami. Audino mam. Audino mam na Mega Ewolucję. Na razie Shiny wersji nie ma, no to sobie wziąłem takiego Audino. Jakieś tam te dwa się pierdoły, także tutaj może jeszcze Slowpoke na Slowbro ewolucja, żeby miał tam też Mega Ewolucję. Też zmyłka. Tu mam 15, 12, 12, także tutaj te IV mogę skasować, wpisać mu tylko Slowpoke, żeby nie robić zmyłki, także tutaj mam kolejnego Slowpoke'a do kolejnego Pokemona do Mega Ewolucji, ale to na razie nie ewoluuję tego Slowpoke'a, bo jeszcze dużo czasu pewnie jest przed kolejnym, czy kolejnymi Mega Ewolucjami. Oczywiście 3 Unknowny, 2G, 1O, czyli z GoFestu. Eevee może być ciekawa, ale to na razie trzymam w tą wyszkową, ale to słabe i tak Ivy, także pewnie pójdzie do wyjebania. A tak, nie będę przedłużał. Widzimy się w kolejnym części odcinka, tu będzie już z dnia jutrzejszego. Jak się będę wybierał na Community Day, tak przynajmniej planuję. A teraz lecę do hotelu się przygotować na ten weekend spędzenia w Szczecinie. Tak więc dla mnie zaczął się już kolejny dzień. Jeszcze tam minuta jakieś 25 minut do tego, żeby się zaczął Community Day na Polygona, więc myślałem sobie, że to jest na spokojnie przyjdę kawy się napić z tej żabki obok, spod urzędu. Ja tutaj się umówiłem przy urzędzie właśnie z Kushim, żeby zrobić dzisiaj z nim Lucky Trade'a. I to jest właśnie ten powód, dlatego główny, który dlatego przyjechałem do Szczecina. W międzyczasie rano, jak wstałem, na zdalnym Raid Passie robiłem dwa rajdy i na pierwszym zdalnym rajdzie Shiny, a nie, to jest ten norweski, o którym wczoraj mówiłem, to nie, to ten dzisiejszy to jest tutaj.
Ten dzisiejszy 1707 CP jest Shiny Articuno z Szczecina. Jeszcze biłem dwa zdalne w hotelu i teraz w tym czasie po drodze pod urząd jeszcze biłem trzeci i na tym trzecim rajdzie mi na dwóch kontach kończy też poleciały po jednym, także mam już trzy Shiny Articuno z rajdów w Szczecinie, a cztery łącznie w tym tygodniu, a z tym jakby poprzednio mam, no powiedzieć 5 ogólnie na wszystkich kontach, z czego 3 na głównym, także cieszę się, że w ogóle mam 3 na głównym. Te jajko to raczej już nie zdąży mi się wykluć. No to oczywiście rajd jest jeden, drugi się wykluł, to sobie w czasie porobię. Czyli na pewno dwa. I nie, no dwa. W międzyczasie sobie też zrobię, zanim tutaj Kushi przyjdzie i się z nim straduję. No i w czasie, a dzisiaj szczególniej, bo tak nadaremno, żeby tylko z nim robić tego Lucky Trade'a, też mi się nie chciało tutaj przyjeżdżać, ale to przy okazji, no to skoro już Community Day jest taki, można powiedzieć, ostatni ciepły w tym roku, no to sobie tutaj przyjechałem. Tak jak mówiłem, na wjeździe do Wrocławia, tam mi się akurat udało, czy na odcinku z Wrocławia mi się udało z nim wbić ten lucky trade. A dzisiaj akurat zorganizowałem tak, żeby ten lucky trade zrealizować, także zobaczę, czy to nagram, czy nie, także przechodzimy dalej. Tak, bo
No, a widzicie, ile trwało miesięcy? 20?
22.
22 miesiące wbijaliśmy czwarty poziom przyjaźni i Lucky Trade'a, ale w końcu do tego doszliśmy. No nie jest łatwo wbić, jak się ma 180 znajomych z wszystkimi czwarty poziom, ale prędzej czy później do tego dojdzie. Ja już wysłałem ci zapro do trade'a.
Aha, dobra, także już też wchodzę.
Bo tam masz chyba takiego Houndoura 800.
800, tak.
No, to idealnie.
To też sprawdzałem, czy nie jest od kogoś, ale żadnego handlera od nikogo nie dostałem.
Dobra. No to idealnie, bo Houndour and Shiny sobie wpiszemy. I tak, mój jest 851. Oby miały dobre IV po wymianie. Pyskowice, Szczecin. To co?
440 km.
Lecimy z tym. Specjalny tradzik. Oby było dobre IV, słuchajcie, u nas obu, bo to będzie do mega ewolucji, jak dobrze pójdzie z IV.
Ale choćby nawet to bym wolał i tak tego, żeby później nie marnować, nie szukać, nie marnować tych energii na innego.
No i tak będzie taniej Stardusty kosztowało wzmacnianie i tak będzie shiny, nie? Także w sumie idealny na mega ewolucję, choćby to IV było słabe, bo minimalne i tak jest 12, 12, 12, nie?
Tak.
Ale sprawdźmy w tym momencie, jakie mam IV, słuchajcie.
12, 15, 12.
To tak
To jedno jest na maksa, a dwa pozostałe.
ja mam 12, 13, 14, 15, także 91 IV.
91 to jest.
Ale i tak,
12, 14, 15 masz, tak?
tak.
No to lepsze ci się trafiło. Ile ci wyszło CP?
930, tam chyba było 958, było bodajże
A mi wyszło 959.
58, to miała być setka, no ale od razu go wymaksuję. Specjalnie tutaj trzymałem Stardust i od razu z tego ewoluuję.
To ja też go wymaksuję i też go ewoluuję. <laughs> I tak to jest dobre IV. Z Lucky Trade'a musi być dobre IV, nie? Zwłaszcza, że oszczędzimy też tutaj Stardust na tym.
Bo raczej i tak nie będzie szczególnie do rajdów użyteczny, to skoro będzie się tak go używało po to, żeby tylko był w lobby, no to już lepiej go wymaksować i przynajmniej takiego Lucky Shiny lepiej już zrobić.
No. Chociaż jak będziesz chciał typem mrocznym na przykład bić coś, to nie wiem, czy co jeszcze dobrego jest z Mega Ewolucji. Mega Tyranitar też ma mroczny, nie?
Tak. Ale jego to bardziej po prostu się wykorzystywało pod kamienne, nie?
No. Może nie będzie taki zły ten Mega Handle. Dobra, lecimy ewolucję.
To pora jeszcze zrobić kilka ewolucji, czyli przynajmniej jedną. Szczególnie, że udało mi się trafić setkę na Community Dayu. Jest dzisiaj złapany dodatkowo szczeciński, także tym bardziej to będzie już później może go wypakuję, żeby mieć na Master League. O ile kiedyś będzie przydatny, to przynajmniej już taki jeden okaz z tym Community Dayowym atakiem będę miał. Więc teraz zobaczę, tutaj kosztuje drugi atak 50 tysięcy Stardust, 50 Candy. Często jest tak, że przy ewolucji ten koszt takiego ataku się zwiększa. Tak więc przy Porygonie Z zobaczy, o ile nie zapomnę zwrócić uwagi na to, ile będzie miał koszt tego drugiego ataku. Bo jak na razie tutaj widać, no CP szału nie ma, bo no, mały level jest. Także przynajmniej jest to, że mam tam chyba też ostatnio jak byłem w Krakowie, to mi się dało setkę. Zobaczcie, tylko nie wiem, co to był, nie pamiętam, co to był za Community Day. No także cała część, ten drugi atak dalej kosztuje 50 tysięcy Stardusta. I przechodząc do Shiny. Shiny mi się też dość udało dość dużo sypnąć. Tam 3, 6, 9, 12, 15, 16, 18, równe 20 sztuk Shiny. Kilka już zdążyłem ewoluować, bo oczywiście ten quest na ewolucję trzech Porygonów. Polygona 2, ale później też te 2, te 3, to już ewoluowałem, co już do końca ewoluowałem.
Też z questa tego płatnego 3 złote udało mi się zdobyć shiny Polygona, ale to nie jest ten chyba jakiś 704 albo 708 to zapemiał, ale chyba już go zdążyłem ewoluować, nie wiem, czy to nie jest przypadkiem ten. Tak, to jest ten. Już go zdążyłem ewoluować do kolejnego etapu. Także wraz z Kushim udało mi się z questów dorwać to właśnie z tego samego etapu tego Shiny Polygona. Dużo, dużo będzie, większość będzie na jego odcinku, bo tutaj tylko u mnie no, ten trade, który z nim robiłem. Czekajcie, trochę cofnę, żeby nie było za głośno w ulicy. I no trochę o 11 żeśmy się spotkali, no to do 24 żeśmy spędzili razem czas, więc jakieś 4 godzinki, no dużo żeśmy pogadali, razem spędzili fajnie czas. Także tutaj w miarę możliwości będę te shiny ewoluował, ale oczywiście też jeszcze mam tutaj dwa pod Ultra Ligę 97,8 i tam pod Greata jeszcze mam, także te dwie formy, czy te dwa jeszcze zwykłe będę ewoluował. Następne będę już ewoluował shiny wszystkie, czy te tam jak tego ewoluowałem, to mi zostało tam jeszcze 6 tych dysków pod ewolucję w Polygona 2, także tylko jeszcze mogę oprócz tego 6 jeszcze ewoluować, a Signal Stone'ów mam multum, także Stone'ów mam aż na to, także Stony ewolucję w Polygona się nie martwię. To jest pod Ultra Ligę, tu jest 99% statystyka pod Great League, także na pewno już jak w razie czego będę miał pod te dwie ligi, nawet pod trzecią, bo tę setkę mogę później, ale to będzie kosztowało dość dużo Stardustu, żeby go tego setkę przeszkodzić, ale jeśli kiedyś będzie meta pod to, żeby tą setkę wykorzystywać, no to wtedy go wymaksuję, bo raczej mam tu jeszcze jakiegoś lucky, ale to może na ten grudniowy przyszykuję sobie jakieś jeszcze inne lucky polygony, bo sobie później też te polygony tradeował oczywiście, żeby tam mieć jakieś pod ten, żeby tutaj 509, także tutaj będę musiał pakować dużo Stardustów pod te polygony.
A tak to będę shiny polygony też. Tutaj coś mi Politoed wyskoczył. Nie, czemu tu mam 23 to pamiętam? Jak to policzyłem, że policzyłem 20. A, bo ja tych trzech ewoluowanych nie liczyłem, także dobra. To by się okazało oczywiście 23 shiny. No. Także tam naprawdę od tych małych zaczynam tutaj mam dwa najwyższe ewoluuje i trzy takie te, co mają po 300 parę CP. Ale to już będę wolał poza odcinkiem, tu za chwilę mam do zrobienia rajdzik, ale to oczywiście już będę sobie prywatnie, bo już oczywiście też muszę ludzi zorganizować pod to, tak więc później nagrywaniem tego nie będę się męczył, oczywiście materiał będzie zbyt długi, to wiadomo, ale dobra, to mniej tych spraw organizacyjnych. Ten gym tutaj chyba kiedyś w zeszłym roku, jak tutaj byłem, ja zobaczę, nie wiem, czy nie robiłem tutaj alolańskiego rajdu, przy ten medal. Pomnik czynu Polaków to był? Jeszcze raz. No tu jak się tak, no to tutaj widać, że robiłem dwa rajdy. Nie, jasnogórskie. Nie, także to nie, to mi się pomyliło z innym gymem, to jest taka podobna okolica. I dobra, ja tutaj przeciągam, także to by było na tyle na wycieczkę do Szczecina na Community Day i na ten Lucky Trade z Kushim. Tutaj ten Lucky przy taki średni, no ale tak jak ten, tam wolę takiego jednego Lucky wykorzystywać, żeby mega ewoluować te Kandawery, czego może kiedyś wykorzystywał, także zobaczę, jak to później będzie, do czego będzie przydatne. Tutaj ten PJ, no akurat na Pidgeotta nie trafiłem żadnego dzisiaj rajdu, czy w ogóle nie robiłem. Tak więc mega ewolucji do PJ'a jeszcze nie mam odblokowanej w Pokédexie, ani też nie mam Candy do niego, ale to już sprawa na kiedy indziej. Więc dobra, to było tyle, także nie będę przeciągał, także na razie, cześć.